Witam. Książki takie jak ta pojawiają się na mojej półce stosunkowo rzadko. Ale że nieraz już wspominałem, że od pewnego czasu staram się nadrobić swoje braki, jeżeli chodzi o historię Chin, to i jej obecność może aż tak nie dziwić. Chiny Powrót Olbrzyma autorstwa Konrada Seitza to monografia historii Chin, skupiona przede wszystkim na współczesnych Chinach i na aspekcie społeczno-gospodarczo-politycznym. O ile oczywiście autor opisuje nam dzieje Chin od czasów dawnych do czasów Mao Zedonga, bo ma świadomość, że pisze swoją książkę także dla ludzi, których generalnie historia Chin jest terra incognita, to tym, co interesuje go najbardziej i czemu poświęca ponad połowę całej tej dość, bądź co bądź <clears throat> obszernej pozycji, to współczesne dzieje Chin po okresie Mao Tse-tunga czy Zedonga. Ta druga forma jest bardziej poprawna, chociaż ta pierwsza wciąż funkcjonuje żywo w polskim języku. O co chodzi w tej książce może przede wszystkim? Więc tak, jej pierwsza połowa to jest zarys dziejów Chin, które dla kogoś, kto interesuje się tematem, raczej odkrywcze w żaden sposób nie będą, ale jeżeli ktoś nie miał w ogóle pojęcia, albo gdzieś tam słyszał piąte przez dziesiąte w rodzaju grania w Dynasty Warriors czy inną Tales of the Three Kingdoms, to może być to dla niego całkiem niezła pigułka wiedzy przedstawiająca kto, co, kiedy, po co i dlaczego. Ale tym, co w tej książce jest najciekawsze i dla mnie było przy każdym razie najbardziej odkrywcze, nowe i ciekawe, to właśnie opis tego, co wydarzyło się po śmierci Mao Zedonga i czasy rządów najpierw Deng Xiaopinga, a potem Jiang Zemina. Bo od razu ustalmy, choć jest to historia współczesnych Chin, to jak to w przypadku historii współczesnej, cezura zawsze będzie dość daleka od czasów, w których aktualnie żyjemy. Tak więc książka kończy się tak naprawdę w 2015 roku. A więc czasów najsłynniejszego Kubusia Puchatka już w niej nie opisano, co w sumie nie powinno dziwić, bo jest to historia, która toczy się niejako na naszych oczach i jak ona się skończy, wciąż nie wiemy. Pomijam już to, że czasy Xi są bardzo specyficznymi dla historii Chin i są jakby takim powrotem do czasów prawie że cesarskich, jeżeli chodzi o model sprawowania władzy. Autor bardzo ładnie opisuje to wszystko i to, jak nastąpił właśnie od czasów Mao Zedonga, czyli znowu od czasów prawie że cesarskich, powrót do takiego bardziej komunistycznego modelu władzy. To kogoś może to zdziwić, bo przecież komunizm też kojarzy się zawsze z dyktaturą i tak dalej.
Ale pamiętajmy, że w odróżnieniu od na przykład czysto monarchicznych systemów, komunizm zawsze, nawet jeżeli było to tylko kwestia deklaratywna, kładł duży nacisk na kolegialność. Nawet u Stalina, takiego można powiedzieć archetypu jednowładcy, któremu potem przecież w końcu zarzucano kult jednostki, zawsze te najważniejsze decyzje były formalnie podejmowane kolegialnie, pod wszystkimi ważniejszymi rozkazami podpisywali się członkowie biura politycznego i tak dalej. Tak naprawdę w Azji wyglądało to trochę inaczej. Mao bardzo mocno to ograniczył w miarę dochodzenia do władzy, zresztą stalinowskim wzorem, a tym, który tak naprawdę zerwał z tą fikcją całkowicie i wprowadził już ściśle monarchiczny system, który z komunizmem nie ma już tak naprawdę nawet wiele wspólnego w fazie deklaratywnej, no to już jest Korea Północna, gdzie już nawet słowo socjalizm w tym momencie jest rugowane z całej masy oficjalnego nazewnictwa i zastępowane kimami najróżniejszymi, żeby podkreślić tą właśnie ten monarchiczny aspekt. Natomiast w Chinach było to trochę inaczej. Po odejściu od władzy Mao i jego ekipy, chińscy komuniści poczuli chęć powrotu do klasycznego komunizmu. Żaden z nich nie był na tyle potężny, aby uchwycić władzę w takim stopniu jak właśnie Mao. Podobna sprawa jak w Związku Radzieckim, gdzie po Stalinie Beria był najbliższy chyba stworzeniu modelu neostalinowskiego, ale pozostali mu w tym skutecznie przeszkodzili. I tak samo w Chinach bandę czworga odsunięto natychmiast, żeby właśnie ktoś z nich nie stworzył modelu neo-maoistowskiego, a w zamian za to mieliśmy Denga, który przywrócił, można powiedzieć, władzę faktyczną partii komunistycznej. Za jego czasów zresztą dokonał się coś znowu bardzo nietypowego jak na państwo komunistyczne, bo swoista rewolucja oddolna. Wiadomo, w państwach komunistycznych zwykle wszelkie zmiany są deklarowane od góry. Natomiast tutaj w przypadku zmian gospodarczo-społecznych nastąpił ciekawy przypadek, kiedy te zmiany zaczęły następować od dołu, zaś góra mogłaby je zatrzymać, gdyby chciała, ale Deng Xiaoping okazał się na tyle rozsądnym przywódcą, że postanowił im ustąpić, obserwować, kontrolować i zobaczyć, co z tego będzie. Ruch ten miał, jak się miał okazać w przyszłości, bardzo ważny wpływ na chińską gospodarkę. Autor opisuje to bardzo szczegółowo w tej książce, ponieważ tym, co interesuje go w największym stopniu, to są właśnie kwestie społeczne, gospodarczo-ekonomiczne i polityczne.
Kwestii militarnych w tej książce za bardzo nie ma. Kwestii związanych z polityką zagraniczną też jest relatywnie niewiele, więc jeżeli interesują Was takie tematy, to z góry mogę zapowiedzieć, że w książce tej wiele dla siebie nie znajdziecie. Natomiast jeżeli chcielibyście poznać właśnie Chiny współczesne, tak bardziej od wewnątrz, zobaczyć, co tam się tak naprawdę wydarzyło, jak to działało, jak to się zmieniało, od właśnie poziomu pojedynczych rolników, którzy wyprzedając swoje towary na można powiedzieć, prototypie wolnego rynku, byli tymi, którzy zaczęli budowę chińskiej wersji kapitalizmu, to książka ta stanowi naprawdę kopalnię fascynujących informacji. Naturalnie, autor, tak jak cała masa historyków piszących o czasach bliskiej historii, czyli tej historii, która dotyka już współczesności, nie mógł się oprzeć pokusie snucia pewnych prognoz i analiz, które my dzisiaj możemy już skonfrontować z naszą rzeczywistością. Mimo to, moim zdaniem, książka jest pozycją zdecydowanie wartościową. <clears throat> Nie jest to też może taka książka najłatwiejsza do czytania. To nie jest pozycja zupełnie całkowicie popularna, ale nie jest to też cegła stricte naukowa. Jest to książka pomiędzy. Pisana, myślę, tak w moim odczuciu, w dużej mierze o ludziach, którzy na przykład chcieliby jakoś wiązać się z Chinami poprzez właśnie stosunki gospodarcze, polityczne, ekonomiczne i chcieliby w jednej książce dostać taką cegłę potrzebnych im informacji, które pozwolą im zrozumieć pewne aspekty współczesnych Chin. Pod tym względem Chiny Powrót Olbrzyma sprawdzają się naprawdę całkiem nieźle i myślę, że można i tak potraktować. Oczywiście, jak powiedziałem, książka kończy się na 2015 roku, więc jeżeli ktoś będzie potrzebował już informacji zupełnie współczesnych, no to przykro mi, to już trzeba szukać informacji przede wszystkim w internecie, bo monografii dotyczących czasów Xi raczej jeszcze nie ma, a prawdopodobnie minie jeszcze ładnych parę lat, zanim się ich doczekamy. No i oczywiście kwestią bardzo ważną będzie dostęp do źródeł oraz tego, w jakim stopniu te źródła będą autentyczne, ponieważ jak wiemy doskonale, Chińczycy udostępniają chętnie wiele danych, ale wiarygodność tych danych, jak pokazuje potem rzeczywistość, potrafi być dyskusyjna. Książka wydana jest dość ładnie. Jak powiedziałem, jest obszerna. To nie jest cieniutka książeczka na jedno, dwa poczytania. Ilustracji może za dużo w niej nie ma, ale tutaj liczy się przede wszystkim treść, a nie informacje graficzne, więc to nie jest książka, powiedzmy, historii wojskowej, gdzie duża ilość ikonografii miałaby sens. Jednakże Uważam ją za tytuł bardzo ciekawy. Wydało ją wydawnictwo akademickie Dialog, które wydało wiele innych pozycji poświęconych Azji, a które niezmiennie polecam. Zwykle jak trafiam na targi książki w Warszawie, to udaję się na ich stoisko i zwykle co najmniej z jedną, a czasem większą ilością książek wracam i właściwie nigdy jeszcze do tej pory się nie zawiodłem. Także w tym przypadku również tak było. I oczywiście, jeżeli szukacie monografii Chin jako takich, takiej poważniejszej, bogatszej, to takie książki też znajdziecie. Ale jeżeli po prostu chcecie dostać jedną książkę o historii Chin, opisującą dzieje tego państwa i przedstawiającą dość szczegółowo czasy współczesne, to książka Konrada Seitza może być całkiem niezłym rozwiązaniem.